Wykres funkcji kwadratowej f od x równy jedna druga x kwadrat przesunięto o cztery jednostki w prawo i otrzymano wykres funkcji g od x. Wyznacz zbiór wszystkich argumentów x, dla których funkcja g od x przyjmuje wartości większe od dwóch. Na początku pokażmy, jak wygląda przesuwanie jednomianu kwadratowego o wektor. Załóżmy, że mamy sobie jakąś funkcję, niech to będzie jeszcze raz f od x, w postaci ax kwadrat, czyli to jest jednomian kwadratowy. I my ten jednomian kwadratowy chcemy przesunąć o jakiś wektor o współrzędnych p oraz q. P to jest przesunięcie na x, lewo, prawo, a q to jest przesunięcie na y, góra, dół. No i teraz w wyniku takiej translacji, takiego przekształcenia, nowa funkcja, nazwijmy ją g od x, będzie miała postać a w nawiasie x minus p do kwadratu, czyli w miejsce, przy x zrobiliśmy x minus p do kwadratu, czyli przesunięcie o p, dodać q. Czyli na przykładzie mamy funkcję f od x równą, tak jak u nas, jedna druga x kwadrat. Chcemy ją przesunąć o wektor v i my wiemy, że to przesunięcie jest o cztery jednostki w prawo, czyli na x mamy o cztery w prawo, na y nic się nie zmienia, czyli piszemy zero. W rezultacie otrzymujemy funkcję g od x zapisaną wzorem jedna druga x minus ta liczba, czyli minus cztery do kwadratu, dodać q, nasze q to zero, można tego w ogóle zera tutaj nie pisać. Czyli zobaczmy, mamy wzór funkcji g od x, to jest jedna druga x minus cztery do kwadratu i my chcemy, oni chcą nas, żebyśmy wyznaczyli zbiór wszystkich argumentów x, dla których funkcja g od x przyjmuje wartości większe od dwóch, czyli chcemy, aby ta funkcja była większa od dwóch. Co robimy? Proponuję na początku pozbyć się tej jednej drugiej, czyli pomnożyć stronami razy dwa. Mamy x minus cztery do kwadratu większe od czterech. Przerzucamy sobie cztery na lewą stronę, mamy x minus cztery do kwadratu odjąć cztery większe od zera. No i tutaj jest już wiele metod w tym momencie, co możemy zrobić. Możemy na przykład zauważyć, że to jest x minus cztery do kwadratu odjąć dwa do kwadratu i zastosować wzór skróconego mnożenia na a kwadrat minus b kwadrat, czyli a minus b razy a plus b. Ten wzór jest oczywiście w tablicy maturalnej. No to u nas to będzie a, to będzie b. Czyli według tego wzoru mamy a minus b, czyli x minus cztery odjąć b, czyli odjąć dwa, razy w drugim nawiasie mamy x odjąć cztery, dodać b, czyli dodać dwa. I takie coś ma być większe od zera. Mamy zatem x odjąć sześć, a w drugim nawiasie mamy x odjąć dwa i to ma być większe od zera.
I co teraz? Zaznaczam, może mm, najpierw policzmy miejsca zerowe, czyli przyrównajmy nawiasy do zera. Mamy zatem x minus sześć równa się zero, x równa się sześć. I z drugiego nawiasu mamy x minus dwa równa się zero, czyli x równa się dwa. Zaznaczamy sobie na osi x miejsca zerowe, czyli liczbę dwa oraz liczbę sześć. I teraz patrzymy, co stałoby przy x kwadrat. X razy x daje nam x kwadrat, czyli stoi tutaj liczba dodatnia, czyli ramiona tej funkcji idą do góry. No i teraz patrzymy, jaki tu jest znak. Tutaj mamy większe, czyli nasza funkcja musi być większa od zera. Czyli gdzie wykres naszej funkcji jest większy od zera? W tym obszarze oraz w tym obszarze. Zatem w przedziale od minus nieskończoności do dwóch suma od sześciu do plus nieskończoności, czyli x należy od minus nieskończoności do dwóch, suma od sześciu do plus nieskończoności. I teraz uwaga techniczna. Jeżeli ktoś w tym miejscu nie zauważy wzoru skróconego mnożenia, nie ma problemu, można to policzyć deltą. Z tym, że x minus cztery do kwadratu tutaj też trzeba zastosować wzór skróconego mnożenia na a minus b do kwadratu. Przypomnijmy, to jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, czyli u nas to by wyszło x kwadrat minus dwa razy x razy cztery, dodać cztery do kwadratu i jeszcze mam dalej minus dwa kwadrat, czyli minus cztery. I to ma być większe od zera, czyli mielibyśmy postać x kwadrat minus osiem x dodać szesnaście minus cztery większe od zera. Czyli byśmy mieli x kwadrat minus osiem x plus dwanaście większe od zera. No i tutaj oczywiście można zastosować deltę. Delta to sześćdziesiąt cztery minus cztery razy dwanaście, czyli będziemy mieli minus czterdzieści osiem, delta szesnaście, pierwiastek z delty to byłby cztery, miejsca zerowe x jeden, czyli minus b, czyli minus minus osiem to byłoby osiem, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć cztery na dwa a, czyli na dwa razy jeden, byśmy mieli cztery na dwa, czyli dwa, no i x dwa to byłoby osiem dodać cztery na dwa, czyli dwanaście na dwa, sześć. Mielibyśmy takie same miejsca zerowe dwa i sześć i dalsza analiza byłaby zupełnie taka sama. Dalsze rozwiązanie. Czyli odpowiedź mamy tutaj.